You don't have to buy me flowers. I don't need no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you. I don't want a little puppy. I don't need no fancy car. Promise me one small thing, you will be my Christmas star.
Cześć, dzień dobry, witajcie. Witam się z wami w niedzielę z tym oto małym, uroczym słodziaczkiem. Spójrzcie na te oczy. Nie można się nie zakochać. Normalnie zjadłabym go, mówię wam. O Jezus. No, będziesz tu ze mną sobie siedział? Czy idziesz? Dobra, zaczynam. Niech sobie tutaj siedzi. Generalnie, jak już jest kotek, to może powiem. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo kotek i Figa zaakceptowali się. Mogliście małą przebitkę zobaczyć w ostatnim vlogmasie. Można ich <laughs> zostawić samych w pokoju i nie ma dram. <laughs> A to dużo. Jest miłość. No może przesadzam, może nie jest miłość, ale nie ma miłości, ale jest akceptacja i tolerancja, a to jest naprawdę dużo. Bardzo się z tego cieszymy. Patrzę sobie tutaj, leży ten mały przystojniak. Jest tak kochany, gdziekolwiek my jesteśmy, tam jest on. Także no trafiliśmy naprawdę na przesłodkiego kotka. Ale dobra, koniec już o tym zwierzyńcu naszym. <laughs> Jestem w sypialni, bo za chwilę zabieram się za szybkie porządki. I chciałabym w końcu ten pokój udekorować, bo został w sumie na szarym końcu. Chciałabym tutaj też wprowadzić trochę świątecznego klimatu. Tym bardziej, że teraz te ostatnie dni są takie szaro-bure, tak jak dzisiaj na przykład. Więc chciałabym tu wprowadzić trochę więcej światełek. Wiem też, że są tacy, którzy nie lubią wielu dekoracji, bo to ich przytłacza i to szanuję i to jest też fajne. Też lubię oglądać takie domy, w których jest tylko taki świąteczny akcent, bo to daje poczucie takiego porządku, ale <laughs> niestety ja bym tak nie wytrzymała. Ja lubię być otoczona no tak troszkę bardziej niż delikatnie tymi świątecznymi akcentami.
Wiem, że niektórzy z Was na przykład też ubierają choinkę wcześniej w grudniu, a niektórzy na 2-3 dni przed świętami. I to wiecie co, tak stwierdziłam, że to też ma swój klimat. Kiedyś tak było, że się ubierało na chwilę przed Wigilią i wtedy faktycznie można poczuć tak maksymalnie tą magię. Także fajnie, że jesteśmy różni, każdy ma jakieś tam swoje tradycje i może się z nimi podzielić, także chętnie poczytam, będzie mi bardzo miło, jak napiszecie komentarz. Dobra, zaczynam, biorę się do pracy, bo czas ucieka nieubłagalnie niestety. Zapraszam Was do oglądania. No i co? Do zobaczenia później.
You don't have to buy me flowers. I don't need no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you. I don't want a little puppy. I don't need no fancy car. Promise me one small thing, you will be my Christmas star. Every year on this day, I feel so alone. This time I've got you, babe, I don't mind the cold. You don't have to leave me boxes underneath that evergreen. Wrap yourself with bows and ribbons, that's the best gift for me. Every year on this day, I feel so alone. This time I've got you, babe, I don't mind the cold. You don't have to bring me flowers. I don't want no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you. Ooh, all I want for Christmas is you to hold me tight. You don't have to bring me flowers. I don't want no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you. Every year on this day, I feel so alone.
This time I've got you, baby, and I don't mind the cold. I don't want a little puppy. I don't need no fancy car. Promise me one small thing, you will be my Christmas star. Yeah.
Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue. I just wanna fall in love this Christmas. Ooh. I don't need a fancy watch. You can give the elves a break. No, you can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh. You know me so well, and nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas. I just wanna fall in love. Ooh. Save the wrapping paper, your ribbon and bow. I don't need that extra stuff. Oh, I just wanna fall in love. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights.
If you just look through the scintillating door, you're gonna see me there, just sitting on my own. I hear the people laugh, but I just check my clock. I've never been the best We've mingled and small talk, and then I hear a crash behind my back. One glass of mulled wine rains down my jacket, then I see you blushing, and suddenly it's clear when I look at you that Christmas is here. You tell me, don't you think this place is looking crowded? And then you whisper in my ear, look, I'm not even sure. My mind's a little clouded, but it looks like Christmas is here.
You ask me about my sweater with Santa in space. I tell you it's a gift from the owner of this place.
And then you're looking up and tell me with a glow, it looks like we stand under a mistletoe. And then we feel a bump,
And then we feel a bump behind our back
somebody pushing you.
while the table cracks.
And then I'm thanking Santa,
This must be a sign.
'cause you find space sweater
Is now full of wine.
You tell me, don't you think this part is very loud? That's why you whisper in my ear.
Let's find another place and leave behind this crowd. And then I know that Christmas is here. I saw you through the door, just sitting on your own. Decide to break the ice by setting up the tone. Looking for a way to finally catch your eye. Couldn't think of nothing better than a glass of
Cześć kochani, mamy wtorek, przychodzę się do Was pożegnać, ale jeszcze zanim to zrobię, chciałabym poruszyć pewną kwestię. Mianowicie wczoraj wieczorem, już tak pod koniec dnia, nadrabialiśmy sobie vlogmasy. Między innymi był to vlogmas kanału Kaloszki na Fiordzie Natalii. I w pewnym momencie niespodziewanie podczas tego filmu zauważyłam, że gdzieś tam mój kanał, mój film u Natalii się pojawił w tle. I wiecie co? Zrobiło mi się strasznie głupio. Bo jakiś czas temu ucieszyłam się oczywiście, że mnie ogląda i zrobiło mi się tak ciepło na sercu. Ale chodzi o to, że jakiś czas temu Natalia na swoim live'ie mówiła o tym, że mimo że nagrywa vlogi już od kilku lat, trudno jej się przebić, bo rzeczywiście na YouTubie jest czasami tak, że nie wiadomo dlaczego te filmy nie są promowane i naprawdę ciężko. I mówiła o tym, że Chciałaby poprosić inne osoby, które tak jak ona nagrywają filmy na YouTube, by w swoich filmach po prostu ją poleciły. Ja co prawda w zeszłym roku też tak w okresie świątecznym poleciłam kanał Natalii. Kto mnie ogląda regularnie i oglądał mnie rok temu, to być może sobie to przypomni, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ona prosiła teraz, by to zrobić, bo teraz jej na tym zależy, bo dziewczyna naprawdę się stara. Teraz jeszcze, jak są te vlogmasy, nagrywa częściej niż to robiła i jest tak pozytywną, fajną osobą. Słuchajcie, no chcę się ją oglądać. Natalia mieszka w Norwegii, w kraju, w którym jestem zakochana, w którym udało mi się być. I powiem Wam szczerze, naprawdę pokazuje swoje okolice, piękne miejsce. Jest super, jak nawet vlog jest typowo domowy, coś ugotuje, <laughs> tu pogada. Jest tak fajną babką, ma tak fajną rodzinę. Nie wiem, no chciałabym ją opisać jak najlepiej, ale wiecie co? Najlepiej będzie, ja Was o to bardzo proszę, żebyście, jeżeli ktoś jej nie ogląda, bo wiem, że są tutaj też osoby, które ją oglądają, żebyście zajrzeli do Natalii, żebyście ją odwiedzili, bo ten kanał naprawdę jest wart polecenia. Naprawdę, bo od Natalii są różne kanały i to wy widzicie, czy ktoś jest szczery, czy coś udaje, a Natalia jest na przykład taką osobą, po której widać, że no po prostu jest normalna, naturalna. I chciałabym, żeby jej praca została doceniona, dlatego proszę Was o to, żebyście, nie wiem, obejrzeli sobie kilka filmików i zadecydowali, czy faktycznie chcecie u niej zostać, czy chcecie zasubskrybować ten kanał, ale dajcie jej szansę, bardzo Was o to proszę. Może też na zachętę taką i żeby jej chociaż pomóc, jeżeli nawet u niej nie zostaniecie, to pod którymś filmem, który obejrzycie, zostawcie jej kciuka, zostawcie serduszko w komentarzu, bo dzięki temu ten film pójdzie dalej. YouTube będzie go promował i dzięki temu, chociaż w ten sposób, jeżeli nawet wy do niej nie wrócicie, to te filmy będą promowane i rekomendowane przez YouTube'a. Jeszcze raz ode mnie taka prośba. I tutaj od siebie mówię, Natalia, przepraszam, że wcześniej tego nie zrobiłam, no bo trzeba sobie pomagać. Mam nadzieję, że Twój kanał <laughs> rozrośnie się do ogromnych rozmiarów, bo <laughs> Bo po prostu jesteś super dziewczyną. Naprawdę. A ja od siebie już z góry dziękuję. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Jeśli macie ochotę, to u mnie też zostawcie kciuka, komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. I co? I do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!